Chciałoby się powiedzieć top of the morning to ya. Przepraszam za tę marną imitację brytyjskiego akcentu, natomiast jak widać, jesteśmy już w Londynie. Wprawdzie nie byliśmy na Stamford Bridge, oglądaliśmy mecz w barze z londyńską Kenią. No cóż, mimo tego, jak on wyglądał, e, trzeba się na chwilę nad tym pochylić. Ja się nazywam Michał Gajdek i zapraszam Was serdecznie na e, vlog autorski redakcji F C Barca kropka com, w skrócie V A R.
Dobrze, na wstępie wybaczcie mi, że będę się tutaj posiłkować swoimi notatkami, które mam tutaj. Natomiast nie ukrywam, że udało mi się już na szczęście część z tego meczu wymazać z pamięci, więc no cóż, będę musiał sobie to odtwarzać w takiej formie. Zacznijmy, uwaga, uwaga, pozytywnie, na ile się da. Początek meczu, szczerze mówiąc, ja byłem nastawiony bardzo optymistycznie. Barcelona wyszła wysokim pressingiem, nawet Robert Lewandowski tam próbował zaatakować bramkarza rywali. Świetne podanie Lamine Yamala po jednej z takich akcji pressingowych i piłka trafia do Ferrana Torresa w polu karnym. No i właśnie, dzieje się rzecz absolutnie niewytłumaczalna. To znaczy, ona niestety w przypadku Ferrana jest jak najbardziej wytłumaczalna. Ja już po meczu z Atletikiem, w którym przecież Ferra wpisał się na listę strzelców, napisałem coś takiego, że nie ma takiej sytuacji, która byłaby na tyle prosta, żeby Ferran Torres nie umiał jej zepsuć, i nie ma takiej sytuacji, która byłaby na tyle trudna, żeby Ferran Torres nie umiał jej wykorzystać. No i niestety w tym przypadku sprawdziła się tylko pierwsza część tego powiedzenia. No kuriozalna, naprawdę kuriozalna e, sytuacja ze strony napastnika w tym meczu niby skrzydłowego Barcelony. E, nie można tak. Po prostu jeżeli jesteś oko w oko z bramkarzem na dziesiątym metrze i bramkarz jest już praktycznie na ziemi, twoim jednym, jedynym obowiązkiem jest trafienie w bramkę. Gdziekolwiek. No najlepiej nie tam, gdzie leży ten bramkarz na ziemi, ale nie możesz w ogóle spudłować yy, tak, żeby ta piłka yy, poszła koło bramki. Nie chce mi się dłużej znęcać nad Ferranem, zresztą wrócimy do niego, natomiast y, też nie za specjalnie chciałbym uprawiać takie gdybynierstwo, czyli czy to by coś zmieniło, gdyby Barcelona y, trafiła w tej sytuacji, gdyby po golu Ferrana Torresa od samego początku prowadziła jeden do zera. Tego się już nie dowiemy, Hansi Flick o tym wspominał też na konferencji prasowej, zostawmy to. Natomiast nie da się ukryć, że mimo że generalnie Chelsea była na pewno drużyną lepszą od Barcelony, to mam wrażenie, że jednak te pierwsze czterdzieści pięć minut zostały naznaczone w sporej mierze przez błędy indywidualne Barcelony. Pierwszy już wymieniliśmy, czyli to jest właśnie sytuacja związana z pudłem Ferrana Torresa. Druga, em, to już tak naprawdę no, jest efekt też tego, że Chelsea coraz bardziej e, cisnęła, mówiąc kolokwialnie, Barcelonę. Było widać, że absolutnie przejęła środek pola, było widać, że jest drużyną bardziej zdecydowaną, bardziej agresywną nawet bym powiedział, prącą do przodu. No i tam były kolejne sytuacje, które kończyły się tak naprawdę wyciąganiem przez Joana Garcia piłki z bramki F C Barcelony, ale tutaj było zagranie ręką, tutaj był spalony i Barcelonie się po prostu upiekło kilkakrotnie, do momentu, do którego Piłkarzom Chelsea wpakować piłkę do bramki Barcelony nie pomógł sam zawodnik Barcelony, którym okazał się Jules Koundé. Gdyż tutaj akurat Ferran Torres rozegrał chyba swoje jedyne tak naprawdę dobre pięć sekund w tym spotkaniu i powstrzymał piłkę lecącą do bramki na linii bramkowej, natomiast no, po jakimś niewytłumaczalnym ping-pongu Jules Koundé postanowił założyć mu siatkę i piłka znalazła się w bramce. I to było widać, że to jest coś, co napędziło jeszcze bardziej Chelsea, trudno się dziwić zresztą, która była na fali wznoszącej. Natomiast no, jeżeli ta połowa skończyłaby się stanem jeden do zera i jedenaście na jedenaście, no to uważam, że Barcelona mogłaby przynajmniej próbować jakoś odwrócić losy tego meczu. No ale to zostało jej uniemożliwione przez jej kolejnego zawodnika, kapitana Ronalda Araujo. Nie wiem za specjalnie, tak szczerze mówiąc, sam na ten temat powiedzieć. Wiem, że wiele osób czekało na wymienienie tego nazwiska. Em, druga żółta kartka i osłabienie zespołu w czterdziestej czwartej minucie. Absolutnie zasłużona, to trzeba od razu wskazać, druga żółta kartka. Tam zresztą była taka scena, e, potem przebitka na ławki rezerwowych i tam nie tylko mm, Enzo Maresca, ale i Hansi Flick po prostu się złapał za głowę, gdy zobaczył, co Urugwajczyk e, odwalił, e, za przeproszeniem, bo ciężko to nazwać inaczej. No ślizg w Cucurellę bez możliwości zagrania piłki, wcale tak naprawdę nie w jakiejś groźnej sytuacji. No pokaz kolejny bezmyślności, no bo ciężko to nazwać inaczej. Tu warto wskazać, że to jest druga żółta kartka. Pierwszą dostał Ronald Araujo za dyskusję z sędzią i tutaj nie do końca wiemy, co powiedział sędziemu. On też miał opaskę kapitańską, więc musiał na pewno te granice w ocenie sędziego przeprosić, przekroczyć, żeby, żeby na tę kartkę zarobić. Natomiast no tak czy siak, co tu dużo mówić. Tak naprawdę mm, mamy do czynienia po raz kolejny z dokładnie taką samą sytuacją. No najsłynniejszą jest rzecz jasna ta, która się wydarzyła już, ojejku, jakiś czas temu, ładny w meczu z P S G, gdzie wszyscy wiemy doskonale, co się stało. Ronald Araujo zatrzymał wychodzącego na dobrą pozycję Bradleya Barcolę. Wyleciał z czerwoną kartką i ostatecznie to P S G przeszło dalej. Niezależnie od tego, jak ocenimy to, jak ten mecz wygląda do tej pory, no to na pewno to jest wydarzenie, które zmieniło jego losy albo pogłębiło przynajmniej przewagę Chelsea. O tym mówił też Hansi Flick wielokrotnie na konferencji prasowej. Wczoraj pytany o to, no, że z drużyną, która generalnie jest po prostu dobrze dysponowana i lubi grać piłką. No jeżeli Barcelona, ciężko się grało Barcelonie z Chelsea, grając jedenaście na jedenaście, no to trudno oczekiwać, żeby się grało lepiej, grając z utratą jednego zawodnika, no bo było po prostu widać, że, że ten środek pola stał się jeszcze bardziej dziurawy, jeżeli to jest w ogóle możliwe. No a jeżeli chodzi o samego Ronalda Araujo, no to tak naprawdę mam trochę wrażenie, że stoimy tutaj w miejscu jako kibice Barcelony, jako społeczność wokół klubu, bo wracamy do dokładnie tej samej dyskusji, co właśnie na przykład przy okazji meczu z P S G.
E, to znaczy, no, że mamy kapitana, który zamiast e, zespół wspomagać, to tak naprawdę go osłabia i to robi to wcale nie podejmując decyzji o takim ostrym faulu w sytuacji, w której e, do wyboru jest albo gol, albo po prostu właśnie ten faul, tak jak to było w meczu z Paryżem, gdzie już ta decyzja przecież była przez wiele osób kwestionowana, w tym między innymi przez Ilkaya Gundogana, który się wypowiedział bardzo ostro, no i kilka miesięcy później niestety to już jego w Barcelonie nie było, ale tutaj no ciężko wręcz zrozumieć, jaki proces myślowy zaszedł, no ile w ogóle zaszedł w głowie Ronalda Araujo, no bo ten faul był zupełnie niepotrzebny, zarówno ze względu na to, że on już posiadał żółtą kartkę, zarówno z czego powinien być świadomy i o tym pamiętać, rzecz jasna, ze względu na to, w jakiej strefie boiska to było, bo to nie było bezpośrednie zagrożenie bramki przez Cucurellę oraz ze względu na fazę meczu, no bo to jest czterdziesta czwarta minuta, można dotrzymać do przerwy, przegrupować się w szatni, natomiast no w ten sposób tak naprawdę jednoosobowo można powiedzieć, że Ronald Araujo pozbawił szansy Barcelony na cokolwiek w tym meczu. Więc podsumowując, o ile ja uważam, że naprawdę Chelsea była drużyną po prostu lepszą i to było widać coraz bardziej, jeżeli chodzi o postęp tego meczu. Coraz bardziej zawodnicy Chelsea właśnie zdobywali środek pola, coraz częściej wyprowadzali akcje, Barcelona coraz rzadziej próbowała się odgryzać jakkolwiek, no to jednak ta pierwsza połowa wydaje mi się, że jest naznaczona przede wszystkim właśnie tymi trzema błędami indywidualnymi, ba, wielbłądami, jak to mawiał Jan Tomaszewski, Barcelony. Po pierwsze Ferran Torres pod bramką przeciwnika, po drugie Jules Koundé pod bramką Barcelony oraz po trzecie Ronald Araujo w środku pola. No i w rezultacie mamy jeden do zera dla Chelsea i grę z przewagą również jednego zawodnika. Natomiast jeżeli chodzi o drugą połowę, no to nie zrozumcie mnie źle, bo nie chodzi o to, żeby nie doceniać Chelsea. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli grasz w przewadze, zarówno jeżeli chodzi o wynik, jak i w przewadze liczebnej na boisku, a jednocześnie jesteś po prostu drużyną lepszą w tym konkretnym spotkaniu, no to trudno, żebyś ostatecznie tego meczu nie wygrał. Natomiast Chelsea według mnie zaprezentowała się bardzo dojrzale i do tego jeszcze przejdę, bardzo mi zaimponowała. Moje nadzieje, szczerze mówiąc, na to, że Barcelona coś będzie w stanie uzyskać w tym meczu jeszcze, gdy sobie myślałem o tym w przerwie, koncentrowały się wokół jednej osoby, koncentrowały się wokół osoby Malo Gusto, gdyż wydawało mi się, że to było najsłabsze ogniwo, jeżeli chodzi o Chelsea. On się gubił przy wyprowadzeniu piłki, dwa razy mu tam piłka zresztą bardzo mm, odskoczyła w taki wręcz kuriozalny sposób i wyszła na aut w momencie, w którym został trochę przypresowany, a przede wszystkim grał z żółtą kartką, więc trochę liczyłem na to, że może, nie wiem, Alejandro Balde, może Ferran Torres będzie w stanie coś tam zrobić, żeby no po prostu wymusić drugi faul skutkujący żółtą kartką, no i ostatecznie zredukować liczbę zawodników na boisku do, do dwudziestu, tak? Czyli żeby po prostu obie zespoły grały dziesiątkę. No ale tutaj trzeba powiedzieć wprost, że Enzo Maresca zareagował bardzo rozsądnie, bardzo przytomnie i po prostu już nie wyszedł prawy defensor Chelsea na boisko. Natomiast jeżeli chodzi o decyzje podjęte przez Hansiego Flicka w przerwie meczu, no to podjął on tę najbardziej oczywistą, czyli ściągnął z boiska Ferrana Torresa. Kuriozalny występ niestety Hiszpana i tutaj już nie chodzi tylko o tę jedną zmarnowaną sytuację, ale ogólnie no tak naprawdę non-stop dało się wyprzedzać, miał problemy z przyjęciem piłki, zagrywał niedokładnie, nie pro-, nie podejmował prób pojedynków. No tak jak wspomniałem wcześniej, jedyne co dobrego w tym meczu zrobił, to prawie powstrzymał bramkę Chelsea, bo po prostu zatrzymał piłkę lecącą do, do siatki, natomiast no, Jules Koundé mu w tym ostatecznie przeszkodził. I tutaj mam taką ciekawostkę. Od pewnego czasu na F C Barca kropka com wrzucamy właśnie w takiej formie bardziej luźnej i rozrywkowej pomeczowe oceny według różnych algorytmów najpopularniejszych portali statystycznych, czy to FlashScore, czy SofaScore. No i słuchajcie, Ferran Torres według tychże portali był albo jednym z najlepszych, albo wręcz najlepszym piłkarzem Barcelony w tym meczu. Tak więc no akurat tutaj sztuczna inteligencja na chwilę obecną, czy algorytmy po prostu jeszcze nas nie zastąpią, jeżeli chodzi o ludzkie oko i oglądanie tego spotkania. Natomiast gdy już na boisku Ferrana Torresa zabrakło i pojawił się na nim Marcus Rashford, no to obraz gry nie uległ zmianie, bo też trudno, żeby uległ zapewne przy grze dziesięć na jedenaście z tak dobrze dysponowaną drużyną Chelsea. Natomiast jeżeli Barca miała jakikolwiek cień nadziei na to, że coś się uda w tym meczu wywalczyć, to on szybko został rozwiany poprzez bramkę fenomenalną zresztą Estevao. Ja natomiast chciałem się zatrzymać, bo powiedziałem wcześniej, że trzy błędy indywidualne zadecydowały o tym, jak wyglądał wynik po pierwszej połowie. Nie chcę się znęcać indywidualnie, chociażbym pewnie mógł, nad większością piłkarzy Barcelony, bo tak naprawdę nie ma kogo wyróżnić po tym spotkaniu, absolutnie nie ma kogo, nawet Joan Garcia, który wydawało się, że może być bohaterem, podobnie jak z Newcastle, nie dojechał na ten mecz. Ale mam jeszcze jedno nazwisko do wyróżnienia, bo jestem szczerze mówiąc bardzo ciekawy waszej opinii, jak to widzicie, a mianowicie jest to Frenkie de Jong. I kurczę, trochę nie wiem, jak do tego podejść, to znaczy bezpośrednim przyczynkiem właśnie do wskazania Holendra jest to, że to on rozpoczął akcję bramkową Chelsea na dwa do zera. On zagrał niedokładnie w prostej sytuacji i on spowodował cały ten ciąg zdarzeń, który się zakończył tym, że Estevao no, najpierw przedryblował Cubarsiego, potem Balde bał się ewidentnie go sfaulować w polu karnym, no i huknął na bramkę Joana Garcia.
Ale nie jest to moje jedyne zastrzeżenie do gry Frenkiego de Jonga w tym spotkaniu. E, zabrakło Pedriego, o czym wiedzieliśmy już doskonale od jakiegoś czasu, że go w tym meczu nie będzie. I wydaje mi się, że Frenkie de Jong no absolutnie nie sprostał temu zadaniu, żeby tutaj wziąć lejce i być e, dyrygentem w pomocy F C Barcelony. Brak było właściwie momentów, w których Barca, i to nawet jeszcze grając jedenaście na jedenaście, potrafiła się dłużej utrzymać przy piłce. E, to praktycznie w ogóle nie następowało. Natomiast dla mnie najbardziej było wyraźne to, jak duża jest różnica pomiędzy Frenkiem de Jongiem a Enzo Fernandezem, jeżeli chodzi o boiskowe zachowanie, o taką mowę ciała, o poziom, nie chcę powiedzieć zaangażowania, ale zdecydowania i takiej wręcz trochę agresji, cwaniactwa, nie wiem jak to określić, ale od pewnego momentu, no z racji, że można było ten mecz oglądać w taki sposób, że skupiamy się na wybranych jego fragmentach, bo wynik jest już rozstrzygnięty, ja sobie podążałem za Frenkiem de Jongiem za każdym razem, gdy on właśnie się pojedynkował z Enzo Fernandezem i miałem wrażenie, że non-stop dochodziło do takich sytuacji, w której Holender miał piłkę, oddawał ją, a Enzo zamiast go odpuścić, to tutaj go trochę szturchnął, tutaj go popchnął w plecy, tutaj go zawadził, e, tutaj mu troszkę podstawił nogę i tak dalej. I to były takie małe złośliwości, które absolutnie nie były gwizdane przez arbitra i też ciężko oczekiwać, żeby gwizdane były. A Frenkie tak naprawdę tylko właśnie odwracał się w stronę sędziego i, i patrzył błagalnie na niego, licząc, że on go uratuje z tych opresji od tego wstrętnego Argentyńczyka. I powiem wam szczerze, że o ile ja naprawdę nie chcę wychodzić na hejtera Holendra, to wydaje mi się, że o ile w przypadku Ronalda Araujo bardzo dużo osób, zwłaszcza po takich meczach, ma jasność, że no ciężko będzie Barcelonie coś zdziałać w Europie z takim piłkarzem na boisku, to jednocześnie chciałem przypomnieć, że Frenkie de Jong jest siódmy sezon w F C Barcelonie. Siódmy sezon. I teraz bym chciał, żebyście wymienili w takim razie siedem meczów. E, nie no dobra, to jest zdecydowanie zbyt trudne. Niech będzie trzy mecze w tym czasie rozegrane przez niego w Lidze Mistrzów, po których powiedzieliście: wow, to jest zawodnik, który nam ten mecz wygrał. Tylko taki, wiecie, z poważnymi rywalami, bo ja wiem, że na przykład ostatnio z Newcastle, niczego im nie odbierając, świetnie zagrał razem z Pedrim w duecie, no ale właśnie, zagrał razem z Pedrim w duecie, a ja bym chciał taki mecz, w którym to Frenkie de Jong indywidualnie e, naprawdę wziął po prostu Barcelonę jak kapitan w odejściu Ronalda Araujo, e, jak lider środka pola, jak zawodnik, za którego zapłacono no, grube miliony e, i jak zawodnik, który jest w tym klubie od siedmiu lat i po prostu był liderem na boisku. Ja niestety nie jestem tego w stanie u niego dostrzec. Nie byłem tego w stanie dostrzec wczoraj. Tyle, jeżeli chodzi o indywidualności, bo tak jak mówię, mógłbym się tak naprawdę teraz znęcać nad każdym i mówić, że nie wiem, Robert Lewandowski był totalnie niewidoczny i przegrywał pojedynki, że Lamine Yamal się źle prezentował. No myślę, że to zrobią wszyscy inni, gdy będą go porównywać tutaj do, do Estevao. I zresztą dla mnie to było takim momentem dosyć symbolicznym, gdy Hansi Flick zdjął nastolatka z boiska już w osiemdziesiątej minucie, że to jest po prostu rzucenie ręcznika i że no Niemiec już nawet się nie łudzi, że cokolwiek w tym meczu uda się osiągnąć i lepiej oszczędzać siły na ligowe starcie z Deportivo Alaves w sobotę. Co można powiedzieć o występie Lamina Yamala? No, nie zachwycił, delikatnie mówiąc. Ciężko miał przeprawę z Cucurellą. Inna sprawa, że też wydaje mi się, że w niektórych przypadkach no, faule na nim były po prostu faulami taktycznymi i powinny być karane żółtymi kartkami przez arbitra, no ale nie były i, i tyle, trzeba się z tym pogodzić. Natomiast znowu możemy wrócić do tego gdybania na samym początku. Gdyby Ferran Torres potrafił trafić, potrafił trafić w bramkę, to wówczas Lamine Yamal miałby piękną asystę na początku meczu. Nie miał, nie ze swojej winy. Trzeba powiedzieć wprost, że nie zapiszę tego meczu do udanych, ale też nie przesadzałbym, szczerze mówiąc, z jego krytyką po tym spotkaniu. Aż tak strasznie, nie on jest głównym winowajcą porażki Barcelony. Dalej tak naprawdę wydaje mi się, że mieliśmy już do czynienia z meczem bez historii. Skończyło się trzy do zera, mogło się skończyć cztery do zera, mogło się skończyć pięć do zera. No statystyki tego do końca nie oddają, bo Chelsea kilkukrotnie strzelała bramkę, tylko ta następnie była anulowana. No i te akcje siłą rzeczy rzecz jasna się nie liczą, więc czy to X G, czy statystyka strzałów celnych nie będzie aż tak e, zniewalająca na korzyść Chelsea, ale było widać, że to jest drużyna, która w pełni kontroluje spotkanie, która w żadnym momencie e, nie straciła tej kontroli i wydaje mi się, że mm, potrafili pokazać też różne oblicza w tym meczu i to jest coś, co mi bardzo zaimponowało, bo z jednej strony widzieliśmy Chelsea, którą, e, która potrafiła przystopować, która potrafiła powymieniać piłkę w linii obrony, która potrafiła skłonić swoich kibiców do tego, żeby krzyczeli ole na trybunach, a z drugiej strony widzieliśmy Chelsea, która nawet przy stanie właśnie trzy do zera w, i grając jedenaście na dziesięć w dziewięćdziesiątej minucie presuje Barcelonę, presuje obrońców, presuje bramkarza Barcelony. Tak więc naprawdę imponujące. No ale tyle o Chelsea, e, trzeba im oddać to, co ich. Natomiast z perspektywy kibica Barcelony wydaje mi się, że e, o ile my mamy taką tendencję ogólnie do e, pójścia od ściany do ściany, czyli mówimy: świetnie zagraliśmy mecz z Atletikiem, już wracamy, już to jest ta drużyna, co w zeszłym sezonie, a trzy dni później przegrywamy z Chelsea i mówimy, no z tego to już nic nie będzie, tak się nie da rywalizować, Europa nas zweryfikowała i tak dalej, i tak dalej. Mnie się wydaje, że prawda leży gdzieś po środku i ani nie zagraliśmy tak genialnego spotkania z Atletikiem, ani nie zagraliśmy tak beznadziejnego meczu z Chelsea, to znaczy Barcelona wygrywała, Barcelona grała beznadziejnie, no ale trzeba jednak też wspomnieć o tym, że ze swojej własnej winy zagrała ponad połowę meczu w osłabieniu i ciężko było oczekiwać też czegoś więcej, ale jeżeli tak sobie spojrzymy na suche wyniki od początku tego sezonu, to był tak naprawdę trzeci rywal ze światowego topu i po raz trzeci Barcelona nie tylko przegrywa, ale wręcz w przeważających fazach tego meczu jest drużyną wyraźnie słabszą, by nie powiedzieć zdeklasowaną.
E, czy to na początku przez P S G, czy później przez Real Madryt, czy teraz właśnie przez The Blues. Więc myślę, że są to sygnały alarmowe. Ja bym, e, osobiście, tak jak mówię, nie wyrzucał jeszcze sezonu do kosza i nie twierdził, że, e, już nic się nie uda tutaj zrobić, bo mamy końcówkę listopada, zobaczymy, w jakiej formie piłkarze będą na wiosnę, zobaczymy, co Hansi Flick będzie tu w stanie, e, jeszcze pozmieniać. No, a na chwilę obecną na Barcelonie pozostały trzy mecze w Lidze Mistrzów. Są to starcia z Eintrachtem, z Kopenhagą oraz ze Slavią Praga. Trzeba po prostu wygrać te trzy mecze i liczyć, że dadzą one awans do top osiem, no a nawet jeżeli nie dadzą, no to po prostu, e, Barcelona będzie rozstawiona wówczas w barażach, e, a jak pokazało w zeszłym roku Paris Saint-Germain, spokojnie można przez te baraże przejść i potem świętować triumf w Lidze Mistrzów. Tego sobie oczywiście życzmy, chociaż ewidentnie na chwilę obecną Barcelona na potencjalnego triumfatora nie wygląda. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o tym meczu. Tak jak wspomniałem, szczególnie mnie interesuje to, e, jak, e, postrzegacie występ Frenkiego de Jonga, no bo o tym, że nie podobał wam się na przykład Ronald Araujo, to myślę, że wszyscy wiemy, ale rzecz jasna komentarze są wasze. E, Zostawiajcie suby, zostawiajcie lajki. Przepraszam raz jeszcze za ten anturaż, który tutaj mnie otacza, natomiast no nie da się ukryć, że hotele w Londynie nie są najtańszymi, e, w związku z czym, e, tak to wygląda, a nie inaczej na tę jedną noc. E, Ja się nazywam Michał Gajdek i dziękuję Wam za obejrzenie materiału z serii Vlog autorskiej redakcji F C Barca kropka com, w skrócie V A R.